Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię do krótkiej sekwencji jogi, która jest skierowana na odcinek piersiowy kręgosłupa. Możesz ją wykonać profilaktycznie lub gdy czujesz dyskomfort i napięcia w tym obszarze, aby poczuć ulgę. Jeśli dużo czasu spędzasz w pozycji siedzącej, ta sekwencja może Ci pomóc zadbać o Twój kręgosłup. Pamiętaj o spokojnym oddechu podczas wykonywania pozycji, który nie tylko pomoże Ci się rozluźnić, ale i uspokoi Twój układ nerwowy. Zapraszam na matę. Usiądź wygodnie z wydłużonym kręgosłupem. Staraj się utrzymywać klatkę piersiową otwartą, ramiona rozluźnione, mostek kierujesz w stronę nieba. Brodę delikatnie wycofaj i skieruj w stronę mostka. Zwróć uwagę na swój oddech. Zobacz, jaki on teraz jest. Następnie zacznij kreślić duże koła klatką piersiową na lewą stronę. Kiedy klatka piersiowa się otwiera, bierzesz wdech, a z wydechem kierujesz ją do boku i przez zaokrąglone plecy przechodzisz na drugą stronę. Zmień teraz kierunek. Ruch jest powolny, świadomy, połączony z oddechem. Następnie zatrzymaj, z wdechem unieś obie ręce, z wydechem pochyl się na lewą stronę. Prawy bok ciała się wydłuża. Zegnij łokieć, połóż dłoń za głową, z wdechem otwórz bardziej klatkę piersiową, z wydechem skieruj łokieć do lewego kolana. I kilkukrotnie. Wdech otwiera, wydech zaokrągla plecy. Następnie z wdechem otwórz klatkę piersiową, z wydechem wyciągnij rękę. Wdech, wyjdź z pozycji, ręce do góry, z wydechem przejdź na prawą stronę. Połóż dłoń za głową, z wdechem otwórz bardziej klatkę piersiową, z wydechem łokieć do prawego kolana. Wdech unosisz serducho do góry, z wydechem zamykasz klatkę piersiową.
Następnie z wdechem otwórz klatkę piersiową, wyciągnij jeszcze rękę i z wydechem wyjdź z pozycji. Przejdź teraz do klęku podpartego. I z wdechem otwórz klatkę piersiową w pozycji krowy. Z wydechem zaokrąglone plecy, koci grzbiet. Wdech, poczuj, jak przód ciała się rozciąga. Z wydechem poczuj, jak tył ciała się rozciąga. Ostatni raz. Wdech, pozycja krowy i wydech, koci grzbiet. Wróć do pozycji neutralnej i z wdechem lewa ręka idzie do góry, spójrz się w jej kierunku. Z wydechem skręć się, lewa ręka idzie pod prawą pachą. I z wdechem lewa ręka góra, z wydechem sięgasz nią na prawą stronę. Zrób tak jeszcze kilkukrotnie. Ostatni wdech, góra, wydech do skrętu. Połóż teraz lewy bark i lewy policzek na macie. Prawa dłoń idzie na lewą, obie ręce są wyprostowane. I z wdechem unieś prawą rękę, spójrz się w jej kierunku. Z wydechem dłoń wraca na lewą i ponownie kilkukrotnie. Cały czas wzrok podąża za prawą dłonią. I połóż teraz prawą dłoń na odcinku lędźwiowym. Możesz delikatnie pogłębić tutaj skręt i spojrzeć się w kierunku nieba. Postaraj się biodra utrzymać w jednej linii. Następnie prawa dłoń wraca na matę, wróć do klęku podpartego. Z wdechem unosisz teraz prawą rękę do góry, spójrz się w jej kierunku i z wdechem skręt na lewą stronę. I kilkukrotnie na wdechu unosisz, otwierasz się, z wydechem do skrętu.
I wdech, prawa ręka do góry. Z wydechem skręcasz się i kładziesz policzek i ramię na macie. Lewa ręka wyprostowana na prawej dłoni. Z wdechem unosisz lewą rękę do góry, spuść się w jej kierunku, z wydechem opuszczasz ją. Zrób tak kilkukrotnie, cały czas podążając wzrokiem za dłonią. Pamiętaj, aby ruch był powolny i spokojny. I z kolejnym razem połóż lewą dłoń na odcinku lędźwiowym. Ściągnij łopatki. Możesz delikatnie pogłębić skręt i spojrzeć się w kierunku nieba. Następnie wyjdź z pozycji, wróć do klęku podpartego i usiądź na piętach. I połącz ręce tak, aby lewy łokieć był nad prawym i możesz połączyć dłonie albo grzbietowo, albo wnętrzem. I z kolejnym wdechem unieś łokcie nieco wyżej, aż poczujesz rozciąganie. Następnie z wdechem otwórz klatkę piersiową, łokcie szeroko. Z wydechem zmień ułożenie rąk, tym razem prawa jest u góry. Unieś łokcie nieco wyżej do momentu, aż poczujesz rozciąganie. Następnie z wdechem szeroko otwarta klatka piersiowa, łokcie do boku, z wydechem łokcie do siebie, zaokrąglone plecy. I wdech, mostek góra, wydech, zaokrąglone plecy. Zrób tak jeszcze kilkukrotnie. Ruch połączony z oddechem. I z kolejnym razem, jak otworzysz klatkę piersiową, to pozostań tak przez chwilę. I następnie rozluźnij. Zrób jeszcze kilka kółeczek ramionami i przejdź do klęku podpartego. Od razu podwiń palce u stóp i unieś biodra wysoko do pozycji psa z głową do dołu.
Przełóż teraz prawą stopę pomiędzy dłonie, a lewe kolano połóż na macie. Unieś klatkę piersiową do góry, podwiń kość ogonową. Obie ręce wyprostowane przenieś do przodu. Z wdechem prawą rękę kierujesz do tyłu, podążasz za nią wzrokiem. Z wydechem dłoń wraca. I wdech, skręcasz się na prawą stronę. Wydech, wracasz. I z kolejnym wdechem otwierasz. Z wydechem połóż prawą dłoń na odcinku lędźwiowym, a lewą rękę na kolanie. Starasz się mocno wyciągnąć kręgosłup, mostek unosisz do góry. Prawą łopatkę kierujesz w stronę kręgosłupa. Następnie wyjdź ze skrętu, połóż dłonie na macie i wróć do psa z głową do dołu. Przełóż teraz lewą stopę pomiędzy dłonie, a prawe kolano połóż na macie. Ciało nosisz do góry, podwiń kość ogonową, barki od uszu. Ręce skieruj do przodu, wyprostowane. Wdech, lewa ręka idzie do tyłu, z wydechem wracasz. Wdech, skręcasz się na lewą stronę, z wydechem wracasz. I ostatni raz wdech, otwierasz, z wydechem kładziesz lewą dłoń na odcinku lędźwiowym, a prawą na kolanie. Wydłuż kręgosłup, unieś mostek troszeczkę wyżej. Lewą łopatkę przyciągasz w stronę kręgosłupa. Następnie połóż dłonie na macie, przejdź do klęku podpartego i swoim sposobem połóż się na macie. Dłonie połóż na palcach, nieco szerzej niż mata. Angażujesz grzbiet, pośladki, barki oddalasz od uszu. Z wdechem unieś mostek troszeczkę wyżej, z wydechem lewe ramię w kierunku maty. Patrzysz się za prawym ramieniem. I z wdechem unieś klatkę piersiową, z wydechem prawe ramię do maty, a lewe ramię oddala się od maty. Czyli taki delikatny skręt tu powstanie.
I teraz w tempie wdech góra, wydech lewe ramię do maty, wdech góra, wydech prawe ramię, wdech góra, wydech lewe ramię, wdech góra, wydech prawe ramię. I wdech klatka piersiowa do góry, z wydechem połóż ciało na macie. Przełóż się do leżenia na lewy bok, zegnij kolana pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a obie ręce wyprostowane skieruj do przodu. Prawa ręka jest u góry. I na wdechu unosisz prawą rękę do góry i chcesz ją położyć po prawej stronie maty, a na wydechu wracasz. Wzrok podąża cały czas za prawą dłonią. Jeżeli jest to możliwe, to podczas skrętu kładziesz prawą łopatkę i prawe ramię na macie. Ostatni raz. Wdech, ręka idzie do skrętu, z wydechem wracasz. Teraz coś bardzo podobnego, tylko prawa ręka zatacza półkole, idzie nad głową, aż położysz ją z prawej strony i z wydechem taką samą drogą ręka wraca. Staraj się trzymać dłoń jak najbliżej ziemi. Jak się uda, gruntujesz prawą łopatkę. No a z wydechem wracasz prawą dłonią na lewą dłoń. I z kolejnym razem, jak skierujesz rękę na prawą stronę, to pozostań już w tym skręcie na kilka oddechów. Następnie wróć prawą ręką na lewą rękę i zegnij łokcie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Następnie z wdechem prawy łokieć przenosisz na prawą stronę, no i z wydechem wracasz. Wdech do skrętu, wydech wracasz. Głowa cały czas porusza się wraz z prawą ręką. I z kolejnym razem, jak otworzysz klatkę piersiową, to zostajesz chwilkę w skręcie.
Weź tu ostatni wdech, a z wydechem powoli zmień pozycję i połóż się na prawym boku. Obie ręce wyprostowane, teraz lewa ręka jest u góry i z wdechem kierujesz lewą rękę do skrętu na lewą stronę i z wydechem wracasz. Wzrok podąża teraz za lewą dłonią. Tym razem lewa ręka idzie po półokręgu za głową, aż położysz ją na macie po lewej stronie. No i z wydechem wracasz. Dłoń trzymasz jak najbliżej ziemi. Jak ci się uda, gruntujesz lewy bark i lewą łopatkę do maty. I z kolejnym razem, jak przeniesiesz rękę na lewą stronę, to pozostań w tym skręcie na kilka oddechów. I teraz lewa ręka wraca górą na prawą rękę. Zegnij łokcie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I z wdechem lewy łokieć idzie do skrętu na lewą stronę. Z wydechem wracasz. I kilkukrotnie z wdechem klatka piersiowa ci się otwiera. Z wydechem wychodzisz ze skrętu. I skieruj teraz łokieć na lewą stronę i zostań w tym skręcie przez kilka oddechów. Ostatni wdech. Na wydechu powoli wychodzisz z pozycji i przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Połóż dłonie za udami i taką kołyską kilkukrotnie rozmasuj sobie cały kręgosłup i ostatecznie usiądź z wyprostowanym kręgosłupem na macie.
Złącz teraz dłonie na wysokości serca. Bardzo Ci dziękuję. Namaste. Jeśli podoba Ci się ten kanał, to nie zapomnij go zasubskrybować. Do zobaczenia.